Czy auto może być zbyt sexy, by nim jeździć? Czy OnlyFans to przyszłość pracy kobiet? I dlaczego mężczyźni nie wiedzą, co zrobić z emocjami, a doskonale wiedzą, jak obsługiwać masturbatora V R? Witajcie w pierwszym odcinku PinkFlash, waszym cotygodniowym rytuale przyjemności, wstydu i twardych danych. Zaczynamy na ostro. W ofercie brytyjskiego sklepu z różnymi ciekawymi akcesoriami i produktami Cloud Climax pojawił się robot o tajemniczej nazwie Companion Robot X zero cztery Sync dwa. To nic innego jak sztuczna, silikonowa lalka, która, teraz uwaga, może prowadzić rozmowy w zależności od kontekstu. Chodzi o to, że jest zintegrowana z czatem G P T. A jeżeli kiedykolwiek już rozmawialiście z czatem G P T, to doskonale wiecie, że on po jakimś czasie po prostu uczy się was. Uczy się waszych odpowiedzi i uczy się tego, co chcielibyście usłyszeć. I tak, ta lalka też będzie to robić. Kosztuje, uwaga, bagatela około sześćdziesięciu pięciu tysięcy funtów, czyli plus minus trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Tak, dobrze słyszeliście. trzysta dwadzieścia tysięcy złotych za sztuczną, gadającą lalkę. Chociaż czytałem, że są już tacy, którzy twierdzą, że w długiej perspektywie to interes znacznie tańszy niż żona. W każdym razie ta lalka, ten companion robot mówi w czterech językach. Od razu powiem, polskiego nie ma. A dzięki mikrokamerom ukrytych w swoich oczach, teraz uwaga, rozpoznaje twarz swojego rozmówcy, tudzież partnera. No i jeszcze robi kawę. No i nie tylko kawę. Podobno dotychczas zostały sprzedane jedynie trzy egzemplarze, ale producent twierdzi, że hype rośnie. Co więcej, ten sam producent twierdzi, że zapotrzebowanie na tego typu produkt, na tego typu sztuczne lalki zaczął rosnąć od czasów pandemii. Z tą różnicą, że teraz dzięki technologiom zaczęły pojawiać się te, które są zasilane sztuczną inteligencją i co więcej, dzięki rozwijającej się robotyce mogą już wykonywać różnego rodzaju gesty. A ja dodam, że to tylko początek rewolucji w tym zakresie. Zresztą popatrzcie teraz sami, jak wygląda, jak mówi i co potrafi taka inteligentna, sztuczna lalka.
Welcome to the United Kingdom. My name is Claire and I'm a lovely companion for you to be with. Our friendship has many opportunities for us to learn and be happy together.
No i jak wam się to widzi? To z kolei pokazuje zupełnie nowy trend. Bardziej taki inteligentny, intymny asystent niż typowa seks lalka. Pytanie, czy masz ochotę gadać o godzinie trzeciej nad ranem z inteligentnym, ale sztucznym jednak robotem?
Nawet jeśli nauczy się ciebie i będzie przytakiwał. Tak jak to obecnie robi ChatGPT. Do czasu, aż się zbuntuje, bo wtedy nie będzie ani tej kawy, ani przytakiwania, tylko chroniczny ból głowy. Czy coś wam to przypomina? Chociaż z drugiej strony patrząc, jeśli taką lalką można sterować z poziomu aplikacji mobilnej, to być może nigdy do tego buntu nie dojdzie. No cholera wie. Prawda jednak jest taka, że wraz z rozwojem sztucznej inteligencji i robotyki wiele osób zwraca się ku inteligentnym towarzyszom czy asystentom, aby zaspokoić potrzeby emocjonalne i społeczne bez złożoności tradycyjnych relacji. Czy nam się to podoba, czy nie, trend ten będzie się rozwijał. Aha, i pamiętajmy przy tym, że taka lalka jest w pełni konfigurowalna. To znaczy, możecie wybrać kolor jej oczu, kolor jej skóry, kolor jej włosów, jej kształty, zęby, no w zasadzie wszystko, wszystko, co wam tylko przyjdzie do głowy. Mnie zastanawia jeden fakt, jak w dłuższej perspektywie wpłynie to na demografię. A wy jak sądzicie? A wiecie, że w Kalifornii jest taki jeden typ, który kupił już sobie i teraz uwaga, aż sześć sztucznych lalek. Co prawda, te pierwsze były bez A I i w ogóle bez jakichkolwiek technologii, ale dla niego nie miało to kompletnie żadnego znaczenia. Posłuchajcie. Larry tłumaczy to tym, że to jego hobby, te jego lalki pomagają mu po prostu nie zdradzać żony. Co więcej, The Sun, czyli taki polski Fakt, przytacza słowa Larry'ego, który twierdzi, że te lalki dają mu to, czego żona nie chce bądź nie potrafi. W każdym razie Larry na swoje hobby wydał już, <laughs> uwaga, ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych. No cóż, hobby to hobby, a hobby kosztuje. Cała ta jego przygoda z tymi lalkami rozpoczęła się dosyć dawno, bo w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Wtedy to Larry gdzieś wyjechał i poczuł się niesamowicie samotny. A że nie chciał zdradzać swojej żony, nie chciał zrobić jej przykrości, więc wpadł na fantastyczny pomysł. Postanowił kupić sobie lalkę. No taką zwykłą, silikonową, bo wtedy jeszcze tych inteligentnych nie było. Od tej pierwszej, zwykłej, silikonowej, dmuchanej upłynęły lata, a kolekcja Larry'ego nabrała rozmachu. Twierdzi, że ma już nawet te robotyczne, z którymi można porozmawiać. W zasadzie, żeby być bardziej precyzyjnym, to Larry posiada sześć ciał, kilka różnych głów, w tym te dwie robotyczne, które zapewniają możliwość konwersacji. Choć Larry trochę narzeka, że jeszcze dzisiaj możliwość prowadzenia, i teraz uwaga, inteligentnej rozmowy jest nieco ograniczona.
Jednak intymne aktywności są w stanie zrekompensować Larry'emu te braki w rozmowie. Co prawda, znowu Larry nadrzeka, że te niektóre aktywności są ograniczone do dziesięciu minut. Zakładam, że Larry nie odkrył jeszcze gdzieś możliwości zmiany ustawień limitu. Ale wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze? Że Larry nie jest egoistą. Podobno chciał swojej żonie też kupić taką zabawkę, tyle że w męskim wydaniu. Podobno nie chciała. Tak czy siak, Larry twierdzi, że te sześć sztucznych towarzyszek tylko wzmocniło jego związek. Nie mnie oceniać. W Niemczech wystartował nomen omen Związek Pracownic Seksualnych działających online. No chodzi głównie o E F A i inne tego typu platformy. Brzmi jak clickbait, a jednak tak się wydarzyło. Teraz konkrety. Co dokładnie się stało? B E S D, bo tak w skrócie nazywa się to stowarzyszenie, zostało pierwotnie zarejestrowane w dwa tysiące trzynastym roku. Dziś liczy już około siedemset pięćdziesiąt członkiń i działa przy wsparciu różnych organizacji, w tym nawet N G O sów. Choć B E S D legalnie działa już, tak jak powiedziałem, od wielu lat, dopiero teraz realnie ewoluuje w związek online i wspiera aktywnie swoje członkinie pracujące na różnego rodzaju platformach. A co robi konkretnie? Po pierwsze, lobbuje za obniżeniem prowizji. Po drugie, walczy o uznanie działalności online jako pełnoprawnej właśnie działalności zarobkowej. I wreszcie działa na rzecz osób trudniących się tym zawodem, czyli dba o prawa autorskie, o umowy B dwa B, o ochronę danych i dóbr. Teraz trochę danych i statystyk. Szacuje się, że w Niemczech działa około czterysta tysięcy do pół miliona seksworkerów, z czego sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent pracuje totalnie niezależnie. Obcokrajowcy stanowią około siedemdziesiąt trzy procent, z czego są to głównie Rumuni, Bułgarzy, Hiszpanie i od niedawna Ukraińcy. Od dwa tysiące dwudziestego roku nastąpił dość szybki wzrost ofert o około, i teraz uwaga, trzydzieści procent. I teraz to, o co walczą przedstawicielki stowarzyszenia. Twórcy i twórczyni oddają chociażby samej platformie OnlyFans około dwadzieścia procent prowizji, a nawet operatorom czy platformom do kamerek około pięćdziesiąt procent prowizji. Stąd bierze się gniew organizacji B E S D, bo przedstawiciele tej organizacji chcą, by z kolei pracownicy tego zawodu mieli takie same prawa jak freelancerzy czy w ogóle przedstawiciele innych, e, gigworkerów. Mało tego, podobno stowarzyszenie rozpoczęło już rozmowy z platformami w celu obniżenia prowizji I podobno dąży też do pełnej profesjonalizacji branży, co między innymi ma zmienić sposób jej postrzegania. Podsumowując, to nie jest kolejna memowa agitka. To realny ruch działający pomiędzy platformami a pracownikami branży, mający na celu zmienić jej reguły. Bo w dwa tysiące dwudziestym piątym cyfrowa praca erotyczna to już nie anonimowa nisza, tylko legalna, organizująca się siła, która może przedefiniować, co to znaczy pracować jako twórca czy twórczyni treści erotycznych. Tak to wygląda w Niemczech. A jak wygląda u nas? U nas mam wrażenie, że politycy ciągle kojarzą O F z nowym modelem Forda. Co łączy czterdziestopięcioletniego informatyka z Radomia, influencera z Mokotowa czy wykładowcę A W F-u? Żaden z nich nie kupuje już kursu jak bzykać jak wilk alfa, ani jak doprowadzić ją do czterdziestu sześciu orgazmów w trzy minuty. Bo panowie zrozumieli wreszcie jedną rzecz. Seks nie kończy się na stwierdzeniu była niezła. Bo seks, moi mili, to rytuał, to emocja, to wreszcie zmysłowa medytacja z oddechem, macaniem, a nawet płaczem. I nie, nie jesteśmy w Kalifornii. Jesteśmy w Polsce, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty piąty, gdzie coraz więcej mężczyzn zapisuje się na warsztaty z tantry, powolnego dotyku czy ogólnie coachingu seksualnego. Bo jak twierdzą uczestnicy, wcale nie chodzi o to, żeby bzykać lepiej. To nie są kursy, jak trzymać tempo sto siedemdziesiąt uderzeń na minutę i wciskać enter w rytm pozycji misjonarza. Nie. Tantra to uważność, oddech, obecność czy masaż z czułością buddyjskiego mnicha. Bo jak twierdzi Marcin, jeden z uczestników warsztatów tantrycznych, wcale nie chodzi o orgazm, chodzi o uczucie obecności z drugą osobą. Chodzi o poczucie sensu w dotyku, o kontakt z własnym ciałem i o to, żeby wreszcie raz na jakiś czas facet nie musiał udawać, że mu nie zależy. I wiecie co? W Polsce coraz lepiej zaczynają sprzedawać się kursy tantry niż jakieś e-booki o dziesięciu skutecznych sposobach na podryw. Nie wierzycie? To zobaczcie, ilu obserwujących mają tantryczni coachowie w mediach społecznościowych. Podsumowując, jeszcze pięć lat temu chciałeś być jak Christian Grey. Dziś chcesz być jak tantryczny Piotrek z Podpruszkowa, który zna taktykę oddechu przez lewe nozdrze i wie, że wejście to tylko dopiero zaledwie początek historii.
Była połowa dwudziestego wieku. Ameryka pachniała popcornem, kolą i benzyną. A kino samochodowe to były miejsca, gdzie kiedy kończyły się filmy, zaczynały się harce. Ford Mustang, dziewczyna w sukience w grochy, kola w szklanej butelce i długie spojrzenia między wycieraczkami. Ale to już przeszłość. Dzisiaj kino samochodowe wcale nie wymaga ekranu na parkingu, bo dziś ekran jest w aucie. I to sześćdziesiąt pięć cali, z dźwiękiem lepszym niż na koncercie noworocznym wiedeńskich filharmoników. Przed Wami Mercedes Vision V. Koncept vana, który wygląda, jakby zaprojektowano go specjalnie do oglądania pięćdziesięciu twarzy Greya. Z fotelem w pozycji leżąco, proszę więcej. Na pierwszy rzut oka to po prostu duży elektryczny van, ale jak się zagłębisz, to widzisz, że to nie jest pojazd. To deklaracja stylu życia i to takiego, w którym sześćdziesięciopięciocalowy ekran O L E D wysuwa się jak ego influencerki po trzech storkach. czterdzieści dwa głośniki robią Dolby Atmos, przy którym nawet IMAX się zawstydza. Fotele masują, chłodzą, grzeją, rozkładają się i pewnie jeszcze szepczą: zrelaksuj się. Lodówka trzyma szampana w idealnej temperaturze, bo przecież Netflix i chill trzeba czymś popić. Mercedes mówi, że to koncept luksusowego auta z kategorii M P V. Ale umówmy się, to po prostu mobilna sypialnia z pakietem premium. Dla ludzi, którzy chcą czuć więcej. Także w mieście i także poza miastem. Bo Vision V to nie jest elektryk, który udaje sportowe emocje. To samochód, który mówi: nie musisz nigdzie jechać, żeby było dobrze. Wystarczy, że usiądziesz z tyłu. A jeżeli masz już tak naprawdę dość randek w knajpach z TikToka, to wyjedź za miasto, zaparkuj, rozłóż fotele, pozwól, żeby sztuczna inteligencja odpaliła ci Netflixa, dobrała odpowiedni film czy rodzaj muzyki, a nawet odpowiednie oświetlenie. Bo to już nie auto, to intymna kapsuła, to ruchomy azyl, to wersja demo przyszłości, w której seks, technologia i lifestyle mieszają się jak drink Campari z Red Bullem. Dziwnie, ale wchodzi. No i tak, kiedyś kino kończyło się całusem.
Could I kiss you right now?
Dziś kino jest w samochodzie. A może to samochód jest kinem, w którym kończysz z szampanem w rękach, nogami na masażerze i pytaniem, co to auto jeszcze potrafi. Innymi słowy, Mercedes przedstawił koncept auta, które nie tylko jeździ po mieście, ale które jeździ po zmysłach.
Od dziś w każdym odcinku PinkFlash serwuję jeden erotyczny gadżet. Raz dla facetów, raz dla kobiet, raz dla wszystkich. Niech będzie sprawiedliwie. Zaczynamy od męskiego segmentu, no bo We-Vibe Pivot no już czeka w gotowości. To nic innego jak silikonowy ring sterowany aplikacją. Co ważne, ma aż dziesięć trybów wibracji. Być może kojarzycie z TikToka albo kamerek te sytuacje, gdzie można sterować zdalnie różnego rodzaju zabawkami dla kobiet? No to teraz one mogą posterować wibracjami u facetów. Również z drugiego końca miasta, kraju czy nawet świata. A te wasze wideo rozmowy, nawet jak jesteście daleko, mogą wejść w zupełnie nowy wymiar. Czas działania to około dwóch godzin ciągłych wibracji. Podejrzewam, że wystarczy każdemu. Wodoodporny to na wypadek, gdybyście chcieli zabawiać się pod prysznicem czy w wannie. Cena regularna to około czterysta złotych, ale widziałem wiele różnych promocji, gdzie można wyjąć go za około trzy stówki, a nawet trochę taniej. Dlaczego tak tanio? Bo Pivot nie jest już najnowszym rozwiązaniem. To model, który był hitem w latach dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jednak nadal pozostaje w topce, jeżeli chodzi o męskie ringi sterowane aplikacją. A to wszystko dzięki kombinacji prostoty, technologii, no i tej magii. Kupujcie i podziękujcie w komentarzach. Kolejny gadżet już za tydzień. Dajcie znać, czy ma być dla facetów, czy może dla kobiet. Po co przychodzą klienci do eskortki? Odpowiedź wcale nie jest taka oczywista.
Większość klientów, co może wiele osób zdziwić, klienci do klubów czy, do, czy zamawiają eskortki, nie zamawiają po to, żeby podotykać czy coś. Głównie im chodzi o rozmowę. Jestem eskortką, płacą mi za spędzenie godziny ze mną, ale jednak większość klientów mam takich, że przychodzą z dwoma Red Bullkami, sobie siedzimy i rozmawiamy.
Aha.
Ja mówię, co tam się u mnie dzieje, on mówi, co tam się u niego dzieje.
Czyli to wcale nie chodzi o seks.
To jest taki dodatek.
Tak mówiła Wiktoria Borkowska, z którą jakiś czas temu miałem okazję przeprowadzać rozmowę. Dostępna na moim kanale. Rozmowa, nie wiki. Link w opisie. Technologia staje się coraz bardziej erotyczna. Samochody coraz bardziej intymne, a męskość coraz bardziej emocjonalna. I wiecie co?
To dobrze, bo dzisiejszy facet wcale nie musi wybierać już między silnikiem a zmysłami. Może mieć jedno i drugie. Czy zatem technologia zabija intymność, czy ją rodzi? Ani jedno, ani drugie, bo to ty o tym decydujesz. Jeśli chcesz maszyny, która cię pocieszy, kup ją. Jeśli chcesz realnej rozmowy, stwórz ją. A jeśli chcecie, żebym dalej rozbierał technologię do bielizny i mówił o autach tak, jak nikt przy zdrowych zmysłach nie powinien tego robić, wesprzyjcie mojego Patreona. Link w opisie. Niech ta perwersja trwa. Dzięki za dziś, zostawcie łapkę w górze, jeśli kiedykolwiek rozmawialiście z masturbatorem. A jeśli nie, to przynajmniej ze sobą. Do następnego razu. Widzimy się w poniedziałek po dziewiętnastej. Ustawcie sobie przypomnienie albo po prostu zasubskrybujcie ten kanał.